Podczas konferencji Supercomputing dwadzieścia cztery Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe, afiliowane przy Instytucie Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk, zrealizowało pierwsze na świecie demo związane z technologiami kwantowymi, a szczególnie hybrydowym aspektem kwantowo-klasycznych zarówno obliczeń, jak i komunikacji. Demo było zrealizowane przy współudziale partnerów, ale nie byłoby możliwe, gdyby nie wsparcie między innymi Ministerstwa Cyfryzacji i projektów, które wspierają dzięki swojej działalności. Komunikacja kwantowa, a szczególnie hybrydowo-kwantowo-klasyczne ujęcie kryptografii postkwantowej i kwantowej dystrybucji kluczy były jednym z głównych elementów, które były zrealizowane i przedstawione na, podczas demonstracji. Natomiast w odniesieniu do obliczeń kwantowych przedstawiono hybrydowo-kwantowo-klasyczne wykorzystanie różnych scenariuszy obliczeń. Te rozwiązania są istotne z punktu widzenia suwerenności, cyberbezpieczeństwa i też wkładu w ogólnoświatową technologię i infrastrukturę badań technologii kwantowych. Pozwala to realizować wiele różnych scenariuszy wykorzystania, które mogą przekładać się również na praktyczne aspekty, takie jak optymalizacja, chemia kwantowa i też bezpieczne usługi dla cyfrowego społeczeństwa.
Jednym z największych wyzwań tej demonstracji było zestawienie dwóch szerokopasmowych połączeń dedykowanych pomiędzy siedzibą konferencji Supercomputing dwadzieścia cztery w Atlancie a siedzibą P C S S tutaj w Polsce. Było to możliwe dzięki współpracy wielu partnerów z Europy oraz z Ameryki. Na potrzeby tego dema zestawiliśmy dwa dedykowane połączenia o szybkości stu gigabitów na sekundę, które połączyły urządzenia w Atlancie oraz w Poznaniu. Ta demonstracja pokazuje potrzebę współpracy oraz wagę połączeń europejskich, międzynarodowych i transkontynentalnych, które umożliwiają współpracę naukowcom z wielu krajów oraz budowę dedykowanych połączeń na potrzeby infrastruktur badawczych oraz takich demonstracji. Nie byłoby to możliwe bez e, współpracy pomiędzy siecią ogólnopolską badawczą Pionier, a siecią europejską badawczą GÉANT oraz partnerami z całego świata, takimi jak sieć naukowa SURFnet, sieć Internet dwa czy sieć I S net w Stanach Zjednoczonych.